Cześć, siemanko, w odcinku sprzedażowym. Niestety ceny byków lecą na łeb, na szyję w dół. Mieliśmy te byczki sprzedawać około połowa czerwca, koniec czerwca. No ale że patrzymy, co się zaczyna dziać, więc yy, padła decyzja, że wołamy i sprzedajemy. Jeden simental, yy, dwa yy, angusiki. Ten tutaj za ścianą właśnie, jeden z nich. O, tak się prezentuje. Yy, Ważymy na wadze yy, niezależnej. Yy, Samochód będzie jechał, to zważymy go najpierw, żeby tara była. Załadujemy byczki i z powrotem wracamy na wagę ogólną. Tak się byczki prezentują od tyłu. No myślę, że ładny kaliberek. Niestety nie weźmiemy już tyle za nie, co za tamte. No ale tak to jest z hodowlą niestety. Nie, nie jest to zależne od nas. Ceny dyktowane są z góry. Także idą na sprzedaż te trzy byczki. Wiek standardowo dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa miesiące. Tą grupę właśnie tych trzech mieliśmy podciągnąć pod dwa lata nawet, jakby się ceny utrzymywały, ale no niestety yy, sprzedaliśmy wtedy trzy i teraz wyjadą kolejne trzy, czyli grupa sześciu sztuk, yy, która była zakupiona razem i różniły się tam miesiąc w jednej, miesiąc w drugie, więc, więc tak one się prezentują. Yy, więcej yy, opowiem już jak yy, będę wiedział, yy, znał wagi, no i cenę ogólną. Tata zamawiał yy, kupującego, więc nie wiem jaka będzie cena. No, przyjadą na miejsce, dopiero zagadam z chłopakami. No i tyle. Była fajna sytuacja stabilizująca, ustabilizowało się te ceny i można było już fajnie, fajnie te byczki tuczyć i na nich ładnie zarabiać, no ale ta sielanka nie mogła się trwać długo. Słyszy się pogłoski, że nawet byki mają zejść do ceny dziesięć złotych na żywą wagę. Yy, także wtedy przy tych kosztach, no teraz już ceny nawozów też spadły. No to chyba musi wszystko spadać, żeby to rolnik nie mógł za dużo zarobić. Także jakbyście, piszcie w komentarzach jeszcze zanim obejrzycie dalszą część odcinka, jakie byście dali wagi tym byczkom. No widzicie, ładne kabanki zbite, szerokie. Co tu chcieć od tego byka? Pójść w ładnej cenie, ładnie się wybić.
Reszta dopiero będzie sprzedawana pewnie pod koniec roku, bo one są sporo młodsze. Także usłyszymy się już, jak będę coś więcej wiedział. I widzimy się już parę dni później. Byłem rozliczyć byczki. Stanowiska będą puste tutaj przez długi czas, bo dopiero będą tutaj te byczki sprowadzone z pastwiska na łańcuchy. Jak te będą jeszcze sprzedane gdzieś około październik. To są takie typowe H F-y, więc one będą trzymane do dwóch lat co najmniej, żeby podbiły trochę, bo na razie są cienkie. Tak samo jak i ten tutaj. Musi to się jeszcze lepiej ogarnąć. No a tutaj tego jednego nie będziemy wcześniej sprzedawać, też już pójdzie razem z nimi w jednym terminie. Yy, Ale teraz nie o tym, bo yy, podsumujmy sprzedaż. Tak jak mówiłem wcześniej, byki poleciały na łeb na szyję. Dwa tygodnie wcześniej można było dostać za te byczki dwadzieścia sześćdziesiąt za R-klasę bez problemu. A teraz już spadło u nas, nie wiem jak gdzieś indziej, na dziewiętnaście sześćdziesiąt, więc złotówkę na W B C to już jest dużo. I tak, podsumujmy. Ten simentalek tutaj, co stał od słupa, on był z nich najmniejszy. Waga żywa wyszła siedemset trzydzieści kilo. Żeśmy sprawdzali wagę żywą ogólną wszystkich trzech, ważąc na niezależnej wadze na jednym ze skupów. I potem żeśmy porównywali tą wagę już na ubojni, pojedynczo ważąc każdą sztukę. I ten tutaj ważył siedemset trzydzieści simentalek. Tutaj nazwałem tego taki mały Angus. On ważył siedemset pięćdziesiąt. No i ten za ścianą, co był ten większy Angus. Myślałem, że on będzie miał większą wagę, ale mimo że był gabarytowo większy, to waga wyszła jego taka sama, czyli też siedemset pięćdziesiąt. Tutaj ten mały karakaniec simentalek, taki wydawał się nie za duży, ale dobrze był zbity, że taką wagę osiągnął. No i tak, poszło to na W B C. Tutaj za Simentala dostaliśmy dwadzieścia złotych netto. On się wybił w R-klasie. Ten mały tutaj najlepiej się wybił, bo dał czterysta czterdzieści kilo mięsa. I on poszedł w U-klasie po dwadzieścia czterdzieści. Na ten za ścianą też był erkowy. On się wybił pięćdziesiąt siedem procent, ale on już poszedł w R-klasie, R plus.
Simental wybił się najgorzej. Simental wybił się najgorzej, bo pięćdziesiąt pięć procent. Także też tego się spodziewałem, bo już z wieloma handlarzami gadałem i każdy mówił to samo chyba, więc musi to coś w tym być, że z Simentala jest dużo odpadu. Grube golenie, duży łeb, gruba skóra i wcale te Simentale tak się dobrze nie wybijają. No a tutaj te dwa angusiki naprawdę pokazały klasę pięćdziesiąt siedem procent, pięćdziesiąt dziewięć procent. I tutaj właśnie duża różnica między jednym a drugim angusem. Ta sama waga siedemset pięćdziesiąt kilo, a ten, że poszedł w wyższej, w lepszej klasie, w wyższej cenie, to między jednym a drugim wyszło sześćset złotych różnicy. Simental nam zaniżył tutaj i wybicie, i cenę. I teraz co mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że chyba w końcu nie zostaliśmy oszukani. Wybicie naprawdę bardzo pozytywne. Tamte angusy, co były wcześniej sprzedawane, nie wiem, czy też nie powinny się wybić około pięćdziesiąt osiem procent. Także tutaj, no wiadomo, jest to pierwszy handel, bo też żeśmy zahandlowali teraz z nową firmą znowu. I zobaczymy. Na pewno następny rzut idzie do nich, bo zapłacili nam najlepiej, wybicie najlepsze. Mimo że już cena spadła, to oni byli u nas oglądać te byczki dwa tygodnie wcześniej, jak te ceny były wyższe. I dlatego też dostaliśmy na ten dzień sprzedaży też tak samo wyższą cenę niż ta, co była już w dzień dla innych rolników. Nie wiem, jakoś tak podeszli do nas bardzo fajnie, więc ja jestem, ja jestem zadowolony. Myślę, że tata też. Przeliczając to na żywą wagę, zakręciły się tak, jak chcieliśmy za nie wziąć, czyli około trzynastu złotych. Bo dążyliśmy do tego, żeby sprzedać na żywą, ale w końcu znowu zostaliśmy namówieni na W B C. No i to był chyba strzał w dziesiątkę, bo trzynaście złotych na żywą nie chcieli nam dać. Ci sami, co właśnie byli dwa tygodnie temu oglądać. I dlatego też nie sprzedawaliśmy od razu tych byków, bo jak, jeśli byśmy wtedy dostali za nie trzynaście złotych na żywą, to one by pojechały na drugi dzień od razu. A tak to szukaliśmy jeszcze innego kupca, a że tam kolejny kupiec, do którego zadzwoniłem, po prostu przyjechał, jak robiliśmy siano kiszonkę, powiedziałem, że nie mam czasu nawet dwóch, trzech minut, żeby pójść te byczki pokazać. I chyba się pogniewał czy coś, no bo już więcej do mnie nie przyjechał, mimo że się umawialiśmy tam na konkretny dzień i godzinę. Więc olałem temat i tutaj wezwałem ponownie tych, co byli u nas wcześniej.
Także myślę, że bardzo dobrze na tym wyszliśmy. Teraz nie mamy sprzedaży. Zobaczymy, co tam na tym rynku byków się wydarzy dalej. Cały czas spadki w dół. Obawiam się tego, że mogą spaść nawet do dziesięciu złotych na żywą wagę, więc myślę, że dobra decyzja. A co z tymi? No na razie mamy dużo paszy, też yy, mamy sporo beli do zużycia, więc padła decyzja, że te byki tutaj trzymamy dłużej. One by się te, na tą chwilę myślę, że słabo wybiły. Tutaj tak się śmiejecie nieraz, że od Gieńka byczek. No on z nich wygląda najlepiej, a tutaj zobaczcie, no to jeszcze musi, to jeszcze musi się nabić, bo to jest H F niestety. One wymagają często tego, żeby trzymać ich do dwóch lat. Yy, także yy, są różne odmieńce, yy, na przykład mogę wam tutaj pokazać. Yy, też jest H F, ale on już według mnie na tą chwilę, one dopiero będą miały w październiku dwa lata. O, on już teraz ma około siedemset parę kilo. Także cóż, tak wygląda podsumowanie. Jesteśmy zadowoleni. Jeśli byście chcieli się dowiedzieć, gdzie zostały sprzedane, udzielę informacji w wiadomości prywatnej. Na razie jeszcze nie rozmawiałem z tą firmą skupującą, czy po prostu mam tutaj się wypowiadać na ich temat, czy nie. Dlatego też na razie zostawiam to w tajemnicy. Przy następnej sprzedaży myślę, że się dogadam jakoś i już będę mógł powiedzieć nazwę konkretnej firmy. Może to też będą dla mnie jakieś dodatkowe korzyści, że po prostu będzie teraz uczciwy handel, no bo uchować to jest jedno, ale dobrze sprzedać to jest też bardzo ważna sprawa. Więc wy też, jak tylko możecie, szukajcie jak najlepszych rynków zbytu. Nie dawajcie się oszukiwać, bo to za dużo się słyszy, że po prostu zaniżane są ceny, za dużo zarabiają pośrednicy i trzeba szukać jak najlepszego rynku zbytu. Także dzięki za uwagę i zapraszam Was do, na kolejne odcinki. Na razicho!